Katedra Świętego Pawła w Liege. Fragment orędzia Miłości Miłosiernej. Panie Jezu, co powinienem dzisiaj czynić? Oddaj się mej woli, a mnie będzie miło wypełnić Twoją maleńką wolę. O Panie, jesteś taki dobry, sprawiasz, że Twoja dobroć przechodzi przez taką mnogość ubóstwa. To dlatego, że moja dobroć przechodzić może tylko przez ubóstwo dusz. Pragnę ubogacić Twoje ubóstwo moją dobrocią. Dziękuję Ci, mój Boże, bo pozwalasz, by widoczna była we mnie jedynie cienka, krucha skorupka, kryjąca jednak dobrze swoją zawartość. Ciebie. Nie lubię Ciebie, nie lubię cierpieć, ale pragnę kochać i ofiarowywać. To jest moja, to jest moje życie, misja miłości.